Podcast Było, nie minęło. trzydzieści lat Fundacji Proem. trzydzieści lat Proem. Witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu, w którym troszeczkę cofamy się w czasie, ale też mówimy o tym, gdzie jesteśmy dzisiaj jako Fundacja Proem. Ze mną dzisiaj w studiu szczególni goście Agnieszka Piekarska, moja żona, która zaraz też pewnie sami zobaczycie, dlaczego to jest ważne, że jest tutaj dzisiaj. Adam Pańczak, Estera Pańczak, nasi duszpasterze w społeczności chrześcijańskiej Tomy i pastor Adam Szumorek, pastor pomocniczy odpowiedzialny w naszej społeczności, społeczności chrześcijańskiej Tomy za nauczanie, za taką część teologiczną naszego kościoła i chyba wszystko stało się jasne, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. Będziemy rozmawiać o społeczności chrześcijańskiej Tomy w Tomaszowie Mazowieckim. Cofniemy się troszeczkę w czasie. dwa tysiące trzeci rok. Jesteśmy jako Fundacja Proem już w, w Zakościelu. Działamy tutaj w ośrodku. No ale ciągle dojeżdżamy na nabożeństwa do Warszawy. Pamiętasz, kochanie, bo wtedy byliśmy, mieliśmy już nasze pierwsze dziecko i jeździliśmy co tydzień.
Jeździliśmy wytrwale co tydzień <laughs> do Warszawy i wydawało nam się, że tak będzie zawsze. No ale w końcu zaczęło to nas wszystkich trochę tutaj już męczyć. A nawet ludzie z Tomaszowa, którzy nas się pytali, zaczęli się pytać, czy, czy coś będzie się działo, czy może coś planujemy w Tomaszowie, to dało nam chyba tak dużo do myślenia, że hmm, może jednak warto coś zacząć w tym, w tym mieście właśnie, dla nas też wszystkich, ale też z myślą oczywiście o ludziach z miasta. No i tak się zaczęło.
Tak się zaczęło. Właściwie Tomaszów siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, nie było tam wielu osób ewangelicznie wierzących, ale nawet my wtedy, chyba to trzeba też uczciwie powiedzieć, że nawet kiedy pojawiała się tam myśl, żeby tam powstała kolejna społeczność, to i tak nie zaczęliśmy tak do końca od społeczności, bo my nawet nie mieliśmy pojęcia, nikt z nas o tym, jak zakładać kościoły.
Hmm. Mhm.
Nie byliśmy w tym, w tym czy zakładać wspólnoty, nie byliśmy w tym ani wykształceni, ani przygotowani. Pamiętam pierwszy zespół, który Agnieszka Crozier i John Crozier zbudowali wokół, wokół siebie. Zamieszkał, czy nie zamieszkał, rozpoczął działalność w miejscu, które nazwaliśmy Chrześcijańskie Centrum Tomy przy ulicy Bartosza Głowackiego.
Mhm.
Wynajęliśmy budynek i pomyśleliśmy sobie, no dobrze, jeżeli mamy od czegoś zacząć, to zacznijmy od obecności pośród ludzi. Spróbujmy być ludźmi, spróbujmy służyć temu miastu i zobaczymy, czy w ogóle ktoś odpowie na tę naszą propozycję.
No i od tego, co już potrafimy, tak? Czyli pracę z dziećmi i pracę z młodzieżą, no bo generalnie to był nasz główny target jakby do, do tej pory, nie? Więc zaczęliśmy takie działania w klubie młodzieżowym.
Gdzie powstała kawiarenka internetowa, pamiętam jak dziś, i te komputery, których dziś już pewnie nikt z nas nie pamięta, że tak mogły wyglądać. I młodzież z tych blokowisk dookoła przychodziła i po prostu mogła spędzać fajnie czas. Tam były gry, zabawy, organizowaliśmy. Co my tam jeszcze organizowaliśmy?
Język angielski, przecież lekcja angielskiego to było takie pierwsze moje zaangażowanie chyba.
Język angielski. Chór nawet był.
Chór, warsztaty, które robiliśmy w tym miejscu, koncerty, na przykład dzisiejsze osoby, które tworzą zespół Exodus piętnaście.
Mhm.
Pamiętam, że jak do dzisiaj to pamiętam, jak Karolina z Michałem przyjechali z Warszawy, wtedy jeszcze Daniel Macyszyn na pianinie i w takim składzie zagrali koncert, takich kilka coverowych piosenek miłosnych.
Mhm.
Zagrali ten koncert, siedzieli tacy chłopcy trochę jakby nie do końca, to był ich repertuar, chłopcy w kapturach, w takich skórach, oglądali tego. No nie było to łatwe, ale rzeczywiście w tym miejscu zaczęliśmy coraz bardziej zapuszczać korzenie, korzenie i pamiętam, że rok później, jak po wakacjach otworzyliśmy Centrum Tomy na nowo, to byli tacy ludzie, którzy przyszli do nas i powiedzieli, nie myśleliśmy, że wrócicie.
Mhm. Hmm.
Nie myśleliśmy, że wrócicie, że będziecie z powrotem, ale wróciliśmy i ta działalność klubu była kontynuowana. W trakcie tej działalności klubu zaczęliśmy nabożeństwa. Ja nie wiem, czy ty pamiętasz, bo to było, to był taki czas trochę też dla nas bardzo gorący. Mieliśmy małe dziecko.
No tak. Zdecydowanie mieliśmy małe dziecko. Ja nawet nie umiem tego umiejscowić w czasie dokładnie, kiedy było pierwsze nabożeństwo.
No widzisz, to ja, ja ci przypomnę, to było y, na Wielkanoc, czy tuż po Wielkanocy dwa tysiące czwartego roku i zaczęliśmy nabożeństwa wtedy co dwa tygodnie.
Czwartego. Mhm.
Spotykaliśmy się, czytaliśmy Pismo Święte, uwielbialiśmy Pana Boga, śpiewaliśmy, a później zaczęliśmy, no, rozmawialiśmy, potem modliliśmy się, zaczęliśmy zapraszać ludzi. Pamiętam, że były takie nabożeństwa, na których mówiliśmy, Gary Taylor chyba pamiętam, mówił kazanie do ośmiu, sześciu, ośmiu osób. I tyle osób było po prostu. My, niektórzy z nas wyjeżdżali ciągle jeszcze do Warszawy czy na weekendy. No i y, trzeba było tak samo mówić, jakby było ich tam osiemdziesiąt czy, czy, czy nie wiem, osiemset. No to samo kazanie, tak samo trzeba było powiedzieć, tak samo trzeba było ich poprowadzić w uwielbieniu, tak samo trzeba było się z nimi, z nimi modlić. No i, y, ale ludzie przychodzili. I pamiętam po wakacjach, kiedy robiliśmy te nabożeństwa co tydzień, bo mieliśmy też gości ze Stanów Zjednoczonych, spotykaliśmy się co tydzień po wakacjach dwa tysiące czwartego roku postanowiliśmy, że będziemy się spotykać co, co tydzień. I wtedy pojawił się, pojawiła się możliwość, okazja do tego, żeby wyjechać do Stanów Zjednoczonych.
Mhm.
My wyjechaliśmy do kościoła Cedar Ridge Christian Church wtedy, dzisiaj The Foundry w Kansas City.
Mhm.
No i tam coś się, na pięć miesięcy coś się wydarzyło takiego ważnego, że poprzez obecność tam, rozmowy z ludźmi, obserwacje i też taką modlitwę, Pan Bóg pokierował nasze serca w stronę Kościoła, co dla mnie było szczególnie zaskakujące, bo ja ani nigdy się nie przygotowałem do tego, przygotowywałem do tego, żeby być pastorem, nigdy o tym nie marzyłem, nie, to nie było, to nie było naszym jakby takim pragnieniem, że my będziemy tutaj prowadzić Kościół, ale mieliśmy takie głębokie przekonanie, że Pan Bóg gdzieś daje nam taką wizję Kościoła zakorzenionego w mieście, obecnego wśród ludzi I o takim kościele zaczęliśmy tylko marzyć, ale zaczęliśmy też w tą stronę wtedy działać.
Na pięć miesięcy. Mhm. Mhm.
No i po jakimś czasie ludzi było coraz więcej, zaczęliśmy...
No i też istotną rzeczą pewnie dla nas było to, że w dwa tysiące piątym roku właśnie jak wróciliśmy, to przeprowadziliśmy się już z Zakościela do Tomaszowa.
A no tak.
I ta y, przeprowadzka, obecność wśród ludzi tam w Tomaszowie na pewno zmieniła też sporo i dała nam takie też poczucie, że tak, to jest nasze miejsce.
Mhm.
Mm.
W dwa tysiące szóstym roku kościół został zarejestrowany oficjalnie, a w dwa tysiące ósmym, w dwa tysiące szóstym roku, kiedy zarejestrowaliśmy ten kościół, zaczęliśmy szukać miejsca, w którym mogłoby się bardziej nadawać na takie spotkania, ponieważ kościół się rozwijał, zaczęło też funkcjonować przedszkole. No to jest zupełnie osobny rozdział, ale o tym jeszcze powiemy pewnie później. No i mm, pamiętam, jak dyrektor Fundacji Mały Dwulatek jechał, jeździł samochodem koło ulicy, na ulicy Jerozolimskiej, wokół tego, takiego starego kina Mazowsza. Ja też koło tego kina przejeżdżałem i tak patrzyłem, coś tam dzieje. I któregoś dnia Mały powiedział, wiesz co, zapytaj, czy to kino w ogóle jest na sprzedaż. No i tak zaczęliśmy patrzeć, patrzeć, no i to faktycznie okazało się, że kino było na sprzedaż. Udało nam się to kupić dzięki pomocy naszych przyjaciół ze Stanów Zjednoczonych. Dwa lata remontu, trudne chwile, ale w końcu mieliśmy okazję przeprowadzić się i zanim się tam przeprowadziliśmy, do naszego zespołu dołączyły kolejne osoby. <laughs> Estera, Adam, nie wiem, czy wy pamiętacie okoliczności tego przyjazdu tutaj do Tomaszowa?
No tak, no, w dwa tysiące ósmym przeprowadziliśmy się z Krakowa do e, Tomaszowa, ale po drodze zamieszkaliśmy tutaj w Zakościelu.
Mhm.
Tutaj mieszkaliśmy przez jakiś czas w pokoju dwa i pół roku, w pokoju numer sto trzy i sto cztery.
Dwa i pół roku. sto trzy i sto cztery, bo mieliśmy dwie córki, więc mieliśmy możliwość <laughs> korzystania z dwóch
O, naszym.
Zająć, tak.
pokoi.
I ta przeprowadzka też, ona tak naprawdę to nie było tego związane z tym, że o, po prostu przeprowadziliście się, ale my, ja miałem już takie poczucie, to był początek tak naprawdę naszej społeczności, ale miałem takie głębokie poczucie, że potrzebujemy w zespole ludzi, którzy jak mało kto potrafią kochać ludzi i za tymi ludźmi chodzić. I to właściwie stało się od tamtego dnia, od pierwszego dnia waszą pracą, waszym zadaniem.
Tak, no, jednym z naszych głównych zadań to było docieranie do ludzi i praca z ludźmi. Tak to pamiętam wtedy i to robimy do tej pory. To było naszym głównym zadaniem, z którego czerpiemy no, dużo radości do dzisiaj. Jednym z takich naszych haseł jako fundacja, ale też Kościoła, to to, że stawiamy na relacje i poprzez budowanie relacji z ludźmi, którzy mieszkali w Tomaszowie, no, udawało nam się ich pozyskiwać dla Królestwa, dla Kościoła.
A pamiętacie, co robiliśmy w tym czasie, Estera? Pamiętasz takie wydarzenia, które wtedy robiliśmy, czy sposób, w jaki docieraliśmy do ludzi?
Staraliśmy się, y, mogę chyba użyć takiego słowa, eksperymentować. Na przykład pamiętam kiedyś Nie wiem, czy pamiętacie, Tomy Blender.
Mhm. Tak.
Mhm.
Była taka inicjatywa, że widzieliśmy, że ludzie tak jakby zamykają się w swoich takich małych grupkach i chcieliśmy pomóc im po prostu, żeby mogli otworzyć się bardziej na innych, ale też żeby pokazać, że zaproszenie kogoś do domu to nie musi być super wielka impreza i bardzo drogie wystawne przyjęcie, wystarczy coś drobnego. I po prostu pomogliśmy im tak trochę odgórnie podzielić się, podzieliliśmy ludzi i było takie wyzwanie przed nimi, mieli się umówić w przeciągu jakiegoś tam czasu na trzy spotkania i wiem, że dla niektórych to było no, niesamowite.
Mhm.
Od tej pory nawet mogę tak powiedzieć, że chyba zaczęła się ich taka przygoda z otwartym domem, że zapraszają ludzi
Mhm.
Mm.
i chcą to robić i, i to chyba trwa do tej pory.
I w ogóle chyba gościnność stała się takim, taką częścią naszego D N A, nie?
Mhm.
Takie zapraszanie ludzi.
To prawda. To prawda. Też każda jakby, każda możliwość spotkania się z ludźmi w kościele, mhm.
Mhm.
temu towarzyszyło zawsze, no nie wiem, jakieś wspólne jedzenie, spożywanie posiłków i, i cieszenie się po prostu ze swojej obecności. Także to...
No właśnie, chyba tutaj też trzeba powiedzieć, że y, dla nas wszystkich to było takie na swój sposób, chyba do dzisiaj jest takie, było wtedy rewolucyjne w dobrym tego słowa znaczeniu, ale jak wasze pojawienie się wśród nas, y, najpierw jeszcze mieszkaliście tutaj, ale później wasz dom, który od początku, od pierwszego dnia stał się takim domem otwartym, przez który przychodziły zawsze tabuny ludzi.
Mhm. Tak.
Ludzie czują się do dzisiaj, czują się tam dobrze i my wszyscy jesteśmy nieraz, ja mam przyjemność bycia waszym sąsiadem, więc byłem tam częściej niż inni, ale to, to był taki, to, to, to też wyznaczyło pewien sposób funkcjonowania nas jako kościoła. I, i to było, myślę, fajne, że tego nie trzeba było wymyślać. To było coś, czym żyliśmy, prawda?
Tak, coś naturalnego. Tak, to prawda. To było bardzo naturalne też dla nas i myślę też, to ma znaczenie domy, z których pochodzimy, które były otwartymi domami, tego tak nasiąknęliśmy po prostu. I, i no niektórzy tak, tak, do dzisiaj.
Ale inni musieli się go nauczyć i uczyli się tego, uczą się tego do dzisiaj. E, zaraz jeszcze wrócimy do innych działań, bo to wspomniałeś o Tomy Blender, ale trzeba na pewno wspomnieć o takiej też jednej z flagowych działalności naszej, naszego kościoła wobec mężczyzn, męska sprawa.
Mhm.
To za chwilę, Adam, do tego wrócę, bo to tutaj ty byłeś głównym sprawcą, ale jeszcze trzymając się troszeczkę chronologii, Adam Szumorek.
Dobra.
Adam, twoja przygoda, czy twój kontakt w ogóle z kościołem, z fundacją, to nie jest moment dopiero od kościoła. Ty dużo wcześniej przyjeżdżałeś tu na obozy, tak?
Tak, to prawda. Mój pierwszy kontakt z, z fundacją to był wtedy, kiedy miałem siedemnaście lat i zaczęło się od zimowiska w Porąbce i po tym zimowisku dyrektor Mały zaprosił mnie do tego, żebym był liderem na obozie latem. I dla mnie to była wielka sprawa, ponieważ to był, to był pierwszy raz, kiedy ktoś okazał mi zaufanie i powierzył mi jak taką poważną, poważne zadanie do wykonania. I to było jeszcze ciekawe, bo w moim rodzinnym kościele była grupa młodzieżowa i zastanawiali się starsi nad tym, Kto może być liderem? No i, no i ja nie mogłem, bo, bo, <laughs> bo byłem za młody, bo niekwalifikowany. Ja miałem takie poczucie, że to nie jest właściwy czas, ale zjawił się mały, który mówi, ej, to, to jest właściwy czas, to, to jest moment, kiedy można zacząć służyć.
Mhm.
Ja to odebrałem jako właśnie takie, taki, taki Boży, Boże zaproszenie do służby i, i że to było coś takiego bardzo ważnego. Także moja przygoda zaczęła się wtedy jako właśnie lider na obozie, potem e, były kolejne obozy, potem obozy misyjne, kiedy robiliśmy e, takie różne wydarzenia misyjne w różnych miastach, e, sketchboard, malowaliśmy na tablicy farbami, opowiadane historie były, ludzie się zatrzymywali, także, także takie były początki.
No właśnie. Adam Szumorek został panem od sketchboardu, takim tutaj, no powiedz, może trzeba to powiedzieć, napisałeś nawet swoją pracę na tę książkę wydałeś w związku z tym.
Mistrzem sketchboardu.
Tak jest, moja praca licencjacka potem stała się książką, takim podręcznikiem właśnie dotyczącym ewangelizacji ulicznej ze sketchboardem, ponieważ miałem takie przekonanie, że <clears throat> to, co piszę, powinno być praktyczne, użyteczne, więc taką też pracę napisałem, żeby, żeby to potem wykorzystywać.
No ale potem zacząłeś, poszedłeś bardziej w taką stronę nauczania, byłeś tam zaangażowany w swoim kościele. Pewnego dnia przejeżdżałeś przez miasto Tomaszów w drodze na wakacje.
Tak, to, to nie były do końca wakacje. Jechałem przez Tomaszów, e, zatrzymałem się w Tomaszowie na jedną noc i pół dnia e, w drodze na ślub, który, którego miałem udzielić moim e, przyjaciołom w Rzymie.
A właśnie, nie.
I ponieważ zatrzymałem się w Tomaszowie, w związku z tym pomyślałem sobie, że warto byłoby odwiedzić starych znajomych, zobaczyć i, i no i między innymi spotkaliśmy się, to była taka, taki wieczór, że spędziliśmy razem, kolacja e, i wtedy właśnie było remontowane kino Mazowsze i zaczęliśmy rozmawiać o kościele i ty opowiadałeś mi o tym, jaki kościół sobie, o jakim kościele marzysz, jakim chciałbyś, żeby to kiedyś był kościół. A ja tak słuchałem tego, myślę sobie, no to jest dokładnie taki kościół, o jakim ja marzę, jak, w jakim nigdy nie miałem okazji być, a chciałbym być kiedyś w takim kościele. I tak żeśmy sobie rozmawiali, snuli takie fantazje, jaki to mógł być kościół w tym Tomaszowie. I gdzieś tam w tej rozmowie padło takie zdanie, jak będziesz kiedyś chciał z nami popracować, to, to daj znać. I z tego co wiem, ty wtedy miałeś na myśli, jak będziesz chciał wpaść tutaj, nie wiem, potłumaczyć kolejną książkę, albo mieć przestrzeń na pisanie swojej książki, to, to przyjedź. A ja wtedy nic o tym nie myślałem, szczerze mówiąc, o tym, o tym zdaniu. Wróciłem do swojego rodzinnego miasta, do Olsztyna i znalazłem się w takim okresie przejściowym, kiedy zacząłem rozglądać się nad nowym miejscem, nad nową, no, nowym rozdziałem w swoim życiu. I to jakoś te kolejne drzwi się nie otwierały, ja się modliłem, o te drzwi się nie otwierały, szukałem możliwości. I wtedy sobie przypomniałem tą rozmowę i pomyślałem sobie, a zadzwonię i zapytam. I po drugiej stronie był taki głos, a mm, e, tak, to jest dobry pomysł, to tak, pewnie. No tak, ja jeszcze porozmawiam, ale jak najbardziej przyjeżdżaj.
Byłem zaskoczony wtedy, że ty chciałeś przyjechać, że faktycznie odpowiedziałeś na zaproszenie. Ale przyjechałeś, przyjechałeś, jakby plan był taki, że może przyjedziesz na kilka, trzy miesiące, czy na kilka miesięcy, żeby potłumaczyć książkę, coś tam, ten, może powiesz parę kazań.
Tak. Mhm.
No i zostałeś. I dzięki Bogu, że zostałeś.
Tak, to miało być, umawialiśmy się na pięć miesięcy tak naprawdę i te pięć miesięcy przerodziło się już w dziesięć lat.
I bardzo dobrze. I, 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 i dobrze tak się stało. Adam, to jeżeli tak już Mówisz o Kościele, o twoim, o tym, o tym marzeniu też o Kościele. Kiedy myślisz o społeczności chrześcijańskiej Tomy, co dla ciebie jest najważniejsze w tej naszej pracy wśród ludzi? Co takie jakby jest takim twoim, nie wiem, czy głównym zadaniem, czy to, tą rzeczą, która sprawia, że ty myślisz o tym Kościele jako szczególnie takim swoim bliskim tobie miejscu?
Myślę, że to jest szeroko pojęta filozofia służby, którą my mamy i prezentujemy. Z jednej strony wszystko, co robimy, jest oparte na takiej głębokiej refleksji teologicznej. To nie jest tak, że szukamy nowych pomysłów, które są fajne, modne, ale, ale to, co robimy, chcemy, aby wpisywało się w tą taką szeroko pojętą misję Kościoła, po co Kościół został powołany i, i chcemy, żeby to było biblijne. I kiedy myślimy o biblijności, to nie myślimy, że musimy znaleźć werset biblijny, który podeprze każde z naszych działań, ale próbujemy ten tekst biblijny naprawdę studiować, znaleźć, zrozumieć jego cel, a potem ten cel zastosować i w życiu Kościoła, i w życiu nas samych, pojedynczych osób, a jednocześnie też to, to, to czego pragniemy, to jest to, że patrzymy na, na Boże Słowo jako taką historię zbawienia i chcemy znaleźć swoje miejsce w tej historii. I chcemy też o tej historii opowiadać w sposób, który jest ciekawy dla ludzi, który jest przekazany ich językiem, tak że oni to rozumieją i odpowiada na ich potrzeby. I właśnie to połączenie z jednej strony takiej biblijności, a z drugiej strony tego, że staramy się zawsze szukać sposobów, jak to powiedzieć lepiej, jak sięgnąć tych ludzi w tych miejscach, gdzie oni są, jak odpowiedzieć na ich potrzeby, problemy, jak okazać im, pokazać im Boga, który ich kocha, tak żeby każdy w tym kościele mógł znaleźć miejsce, bo jak, ma, jak bardzo skomplikowaną historię ma. Dla mnie to jest właśnie to, czym Kościół powinien być.
Mhm.
I, i też, ta, też ten element w takiej frajdy i przyjemności, jaką z tego mamy, że my chcemy być kreatywni i, i ta kreatywność sprawia nam przyjemność, ale to nie jest kreatywność na zasadzie, a bo musimy być nowocześni na siłę, ale po prostu mamy najlepsze przesłanie, jakie można przekazać i dlatego chcemy je przekazać w najlepszy sposób.
Jak najlepiej. A to jest też y, ciekawe, co mówisz, y, y, biorąc pod uwagę to takie budowanie wszystkiego wokół słowa, bo nie, nie, nierzadko się zdarza tak, że kiedy tak wszyscy budują, budujemy wspólnoty wokół słowa, to bardzo często, bardzo łatwo jest popaść w legalizm. Ja mam wrażenie, że tutaj często, i to też Estera, Adam, wy często przypominacie nam o tym, że wokół słowa tak, ale że jest ogromna przestrzeń łaski, którą trzeba okazać ludziom.
Mhm.
Nie? Myślę sobie, wiele z tych rzeczy, które robimy, tak jak męska sprawa, zbudowana jest wokół, wokół tego właśnie.
To prawda. To prawda. To prawda.
Adam.
To myślę, to jest to, co wyrosło z takiej głębokiej potrzeby, ale też przekonania, że, że Kościół oczywiście nie jest organizacją, ale jest żywym organizmem, który istnieje dla tych, którzy jeszcze w nim nie są. I, i ta myśl, która towarzyszy nam od zawsze, mi od momentu, kiedy się nawróciłem, i ta głęboka też potrzeba i pragnienie dzielenia się Ewangelią z innymi, yy, spowodowała to, że zastanawialiśmy się, jak pozyskiwać facetów, prawdziwych facetów, yy, prawdziwych mężczyzn, do których my tutaj do grona należymy jak najbardziej, jak wiadomo, yy, jak pozyskiwać ich dla Kościoła.
Należymy oczywiście, wiadomo. Mhm.
I wymyśliliśmy taką prostą formułę, którą nazwaliśmy męska sprawa.
W dwa tysiące dziewiątym roku po raz pierwszy wyjechaliśmy wtedy z ojcami i dziećmi na Mazury, na taki dwudniowy spływ, a później od razu sami mężczyźni pojechali na kolejną taką wyprawę i, i okazuje się, że przeżywając coś razem, męcząc się razem z facetami, płynąc, to nie jest spływ trzydzieści kilometrów i tak, i powiedzmy nie, nie z prądem, ale e, przeżywając taki trud i zmęczenie, e, przeżywając takie fajne momenty, można naprawdę rozmawiać o ważnych sprawach, takich no, głębokich sprawach.
Tak, bo to nie jest spływ trzydzieści kilometrów, to jest wyprawa osiemdziesiąt kilometrów, zimno.
E, także facetom to się spodobało. Potem niektórzy zaczęli odwiedzać nasz kościół, bo właśnie na takim spływie zbudowali jakieś relacje z osobami z kościoła. No i powiem, to działa do dzisiaj i działa bardzo dobrze. Tak, tak jak powiedziałeś, to nie jest jakiś tam spływ z prądem, ale e, trasy pokonujemy no, poważne. Przez trzy dni na przykład sto kilometrów i, i robimy te imprezy w takich miesiącach mniej popularnych, żebyśmy tylko my byli tam na wodzie, jak na przykład listopad czy, czy kwiecień.
Ale zainteresowanie jest, panowie chcą jeździć.
No, jest wielkie i na dzisiaj właśnie ponad pięćdziesiąt osób zabieramy na nocne wejście na Śnieżkę i to też no, duża spora osób z tej grupy to osoby, które jeszcze nie były w naszej wspólnocie, w, naszej, w naszym kościele.
A powiedz jeszcze, Adam, jeżeli o tym mówisz, to powiedz, jak ci wydaje, dlaczego oni chcą przyjeżdżać, jechać w takie, takie miejsce?
Myślę, że powodów może być kilka, ale nawet ci, którzy jeszcze do, nie podzielają tego samego światopoglądu, co my, chcą się sprawdzić, chcą coś przeżyć i, i mają jakąś, jakiś zysk z tego, że pojadą z nami, bo jeżeli nie wydarzy się coś szczególnego w ich życiu, w tym, myślę, w tym życiu z, z Panem Bogiem, to na pewno podniosą swoją kondycję fizyczną, przeżyją i zrobią coś, czego, powiem, przeciętny mieszkaniec Tomaszowa nie robi, bo, bo, bo może siedzieć w tym czasie gdzieś tam przed telewizorem i z ręką piwa w, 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 i po prostu tak spędzać swój wieczór czy swój weekend, a tutaj może pojechać, nie dość, że coś przeżyć, to jeszcze, powiem, w rozsądnej kasie może to zrobić, bo zawsze chcieliśmy, żeby koszta nie były zbyt wysokie, żeby nawet ci, którzy naprawdę kiepsko gdzieś tam przędą, mogli na taki wyjazd pojechać.
W kosztach.
Mogą też mieć po prostu fajne relacje z facetami, rozmawiać o rzeczach poważnych, potrzebnych i to jest, to jest ważne.
No właśnie, bo to chyba to trzeba powiedzieć, że te relacje są tym, co gdzieś, i to, to tak samo w, w kontekście kobiet, czy nawet kolejnego pokolenia, tak?
Ich pociąga.
No, wychowaliście, ty się stara wychowałeś w rodzinie, w której rodzice służyli Panu Bogu, ty jesteś osobą, która służy Panu Bogu, ale też myślę w społeczności chrześcijańskiej to my, nasze dzieci mają możliwość zaangażowania i to jest niezwykłe, nie?
Tak. Ja mam niesamowity, razem mamy niesamowity przywilej, że Mamy dwie córki, które są zaangażowane i pracują razem z nami i chyba świadomie też używam tego słowa, że pracują, że służą, bo często wiąże się z tym, że co niedzielę muszą o wiele wcześniej wstać, poświęcają swój czas i robią to chętnie. I dla mnie, dla, jako dla mamy, to jest największa radość, kiedy mogę patrzeć właśnie na swoje dzieci, kiedy mogę patrzeć na wasze dzieci, bo wasze dzieci tak samo są zaangażowane i, i służą w naszym kościele i w fundacji. To jest taki moment, że, że serce po prostu się raduje i też jest ogromna wdzięczność za to, że jest takie miejsce, że mogą oni się też w tym miejscu dobrze czuć i odnaleźć, że mają też wśród swoich znajomych ludzi, którzy wyznają ten sam światopogląd, że nie są jakimiś odludkami gdzieś tam w szkole, gdzie mogą się...
Ale też zapraszają swoich znajomych, nie?
Tak.
Jakby nie wstydzą się zapraszać swoich znajomych, nie?
Dokładnie tak. I to jest, to jest coś no, niesamowitego.
Mhm.
I myślę, że dla mnie jako dla mamy no, nie ma nic lepszego.
Super.
Mm.
To jeszcze mówiąc o tych pomocowych rzeczach, bo...
Ja myślę, że warto też wspomnieć, jeżeli myślimy o tych pomocowych, tych, tych rzeczach, które robimy z małżeństwami tutaj, to, to od pewnego czasu, od paru lat, tutaj też taką fajną nazwę gdzieś tam znaleźliśmy do tych naszych działań, Smaki Życia.
Mm. Mhm.
Robiliśmy najpierw spotkania dla małżeństw w kościele, a później postanowiliśmy gdzieś tam, podpowiedziało nam to doświadczenie, wyjechać z grupą małżeństw poza Tomaszów i tam spędzić kilka dni, ucząc się razem, ucząc się też od siebie, na swoich przykładach, ucząc się, jak stawać się lepszym małżeństwem po prostu, jak stawać się lepszym małżeństwem, lepszymi rodzicami dla swoich dzieci, wierząc, że no, Pan Bóg gdzieś stoi po stronie tych, którzy marzą, nie tylko marzą o dobrym małżeństwie, ale nie tylko marzą, ale też wszystko robią, żeby te marzenia w życiu później realizować. Także to...
I, i tak myśl, i tak mówiąc o działaniach pomocowych, dotknęłaś rodziny, więc ja już tak powoli kończąc, jeszcze chciałbym na koniec powiedzieć o, o żebyśmy powiedzieli o tym aspekcie naszej służby, służby, który jest stosunkowo młody, ale już obfity, jeżeli chodzi o nowe relacje, nowych ludzi.
Mm.
Poradnia rodzinna Tomy to była, to jakby cała w ogóle przygoda z, z byciem terapeutą, no, zmieniła ciebie, bo przestałaś uczyć w szkole na rzecz, zostawiłaś szkołę na rzecz, której uczyłaś ponad dziesięć lat, na rzecz yy, poradnictwa.
Mm.
Mhm.
To prawda, to poradnia yy, no jakby wydaje mi się, że <laughs> chociaż jest krótko, to tak jakby była od zawsze u nas w kościele, ale też to chyba dlatego, że właśnie odpowiedzieliśmy na bardzo konkretną potrzebę. I myślę sobie, że dzisiaj jak patrzymy na ludzi, którzy przychodzą do poradni, to to są tak różni ludzie, tak zupełnie nie da się ich sklasyfikować też w jedny, do jednego przypadka, że naprawdę to jest niesamowite, że możemy służyć ludziom z miasta. Poradnia jest otwartym miejscem dla miasta, więc to są ludzie bardzo różni, od dzieci poprzez naprawdę starsze osoby. Także odpowiedziała, odpowiedziała poradnia na pewno na jakąś taką potrzebę. Dla nas też, myślę, było, było i jest to ciekawym doświadczeniem, że z takiego y, typowego tylko poradnictwa też wznieśliśmy się trochę y, Jakby jeden stopień wyżej też, że to po prostu może być cenne dla ludzi też spoza Kościoła.
Hmm.
I przez to ci ludzie też widzą pewne zmiany, które zachodzą w ich życiu i trafiają też do Kościoła i tak naprawdę zmieniają swoje życie no, na wieki, <laughs> możemy powiedzieć.
To prawda. Agnieszka powiedziałaś bardzo fajnie, że to jakby od zawsze było. Od zawsze było częścią Kościoła poradnictwo, ale to udało nam się gdzieś tam na szczebel wyżej to podnieść, mm.
Mm.
bo był taki moment, że gdzieś no, przeżywaliśmy w związku z tym różnego rodzaju frustracje, że, że no jakby nasze kompetencje się kończą, bo, bo musieliśmy odsyłać do specjalistów ludzi, którzy borykają się z poważnymi problemami, więc postanowiliśmy się edukować w, tej, w tym obszarze i, i podnosić swoje kompetencje tak, żeby móc holistycznie podchodzić do człowieka i zająć się nim naprawdę tak w dobry sposób.
Mm.
I mam nadzieję, że o poradni, jeszcze o innych działaniach pomocowych Fundacji Proem będziemy mogli więcej powiedzieć w kolejnych odcinkach. Ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję naszym słuchaczom, naszym widzom za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Proem trzydzieści lat Podcast. Podcast Było, nie minęło. trzydzieści lat Fundacji Proem.